Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z kariery zawodnika w N B A dwa K szesnaście. Dzisiaj zagramy sobie ostatni mecz drugiego sezonu z San Antonio Spurs. Pokażę wam też statystyki i zobaczymy, jak zakończy się ten sezon. A w następnym odcinku, jeśli wbijecie dwadzieścia pięć łapek w górę, dowiecie się, do jakiego klubu trafiłem i jak dalej będzie się toczyła moja kariera. Za chwilę widzimy się na hali. Tutaj jeszcze na szybko możecie zobaczyć moje statystyki. Pytaliście o to, więc wam pokazuję. Tak to wygląda. No i tyle. I nadszedł ten czas. Ostatni mecz sezonu gramy z San Antonio Spurs na wyjeździe. Jeszcze tutaj możecie zerknąć na wyjściowe piątki. I rozpoczynamy. Boom. Czy będzie pierwsza asysta? Jest. Ciekawe, czy uda nam się wygrać. Jak wiadomo, Spurs to jedna z najlepszych drużyn w tej lidze. Przecież wygrali mistrzostwo dwa lata temu. Wczoraj nie było żadnych meczów w N B A, bo było święto dziękczynienia, ale za to przedwczoraj, y, Golden State Warriors pobili rekord, jeśli chodzi o najwięcej wygranych meczów z rzędu na początku sezonu. szesnaście do zera, taki mają teraz rekord. Jest to najlepszy wynik w historii. Jest pierwszy punkt. A i drugi rzut niecelny niestety. Jak to nie weszło? Zbieram piłkę. Nick Young. Ale się zmieścił tam. Wreszcie pierwsze punkty. Ale piękne podanie. Ho, Williams kończy. Śmieszny ma Ginobili placek na głowie. I teraz petarda. Bang! Kobe podanie. Jest asysta. Piąta w tym meczu. Pomimo tego, że Spurs są o wiele lepszą drużyną niż Lakers, to prowadzimy aż dwunastoma punktami. A i jednak ładnie trafia LaMarcus Aldridge. Ho, ho! Podanie od Kobiego, przebiegam całe boisko i piękny slam dunk. Muszę to jakąś ładną akcją zakończyć. Ho, ho! Bang! Z pewnością, jeśli uda mi się dowieść to zwycięstwo do końca, to będzie sensacja. Nie bójmy się tego słowa, na pewno wygrana Lakers ze Spurs na ich parkiecie to jest nie lada wydarzenie. Szczególnie w takim ważnym meczu na koniec sezonu, w którym wszyscy chcą się dobrze pokazać.
I siedzi kolejny rzut. Ale zasłona piękna. I kolejny. I po raz szósty. Co to się dzieje? Jeśli tak będzie dalej szło, to w następnym sezonie wezmą mnie do Slam Dunk Contest. Po raz kolejny rzut za trzy. Zaczynamy ostatnią kwartę tego meczu. Na pewno jest to spore widowisko dla moich fanów. Już sześć dunków. Tutaj niestety głupi faul. Ciekawe, czy jest jakaś drużyna, która mogłaby wygrać ze Stanami mecz o złoty medal na olimpiadzie. Jak myślicie? Hiszpania, Francja? A może nie ma nikogo takiego? Kto zdobędzie trzy medale na olimpiadzie w Rio de Janeiro w następnym roku? Ja obstawiam także złoto U S A, Hiszpania na drugim miejscu, a na trzecim miejscu Francja. Czy tak będzie? Zobaczymy. Napiszcie w komentarzach wasze typy. Przewaga stopniała do ośmiu punktów, ale nadal można powiedzieć, że dominujemy w tym meczu. Trafia Evan Turner za trzy. To jest dziewiąta asysta. Mam już też osiem zbiórek i dwadzieścia sześć punktów. Bardzo ładne statystyki. Jeśli do tego mielibyśmy zwycięstwo, to byłbym bardzo zadowolony na koniec tego sezonu. Spurs nie dominują. Grają słabiutko. Tutaj asysta, czyżby chyba dziesiąta? Tak, tysiąc fanów, double double. Za co dostałem tysiąc fanów? Przecież nic nie zrobiłem. Straciliśmy punkt. O co chodzi? Dlaczego oni nie rzucają? Czyżby ostatnia akcja tego meczu? Czy będzie rzucał Parker? Nie, wygrywamy. dwadzieścia dziewięć punktów, osiem zbiórek, dziesięć asyst. Wygrywamy na koniec sezonu, świetnie. osiemdziesiąt pięć do sześćdziesięciu dziewięciu. Był to mój ostatni mecz w Los Angeles Lakers. W kolejnym odcinku dowiecie się, gdzie zagram. Powiem tyle. Większość klubów chce podpisać ze mną kontrakt. Są bardzo zainteresowani moją osobą. Zresztą statystyki mówią same za siebie. dwadzieścia dziewięć punktów, osiem zbiórek, dziesięć asyst. A więc wbijajcie dwadzieścia pięć łapek w górę i czeka was kolejny odcinek. Na dziś to tyle. Dzięki za uwagę. Na razie. Elo. Cześć.